Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce dnia czwartego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i oczywiście dzień poniedziałek. Jesteśmy pod wpływem jedynki. Czyli normalnie, jeżeli byśmy tylko poszli stricte w kierunku numerologii, to bym powiedziała, o, jedynka, dzień do zaczynania nowych rzeczy, czwórka z dnia, szczególnie związanych ze sprawami zawodowymi. Natomiast czy tak rzeczywiście będzie? Ja bym powiedziała, chyba nie. Chyba nie, dlatego że księżyc maleje zdecydowanie. Brakuje nam dwóch dni, aby był nów księżyca, czyli ja bym powiedziała, dobry dzień do zaczynania kończenia trudnych spraw. Czyli jeżeli czegoś byśmy się chcieli pozbyć, to właśnie te dwa dni, dzisiejszy dzień czwartego marca i piątego marca, mamy właśnie bardzo dobry do tego, szczególnie jeżeli będzie to związane ze sprawami zawodowymi, e, finansowymi. I teraz tak, generalnie wpływ wibracji numerologicznych jest bardzo zmienny, bo z całości jedynka, z dnia czwórka już mówiłam, ale w takim przeanalizowywaniu godzinnym od godziny szóstej do aż godziny osiemnastej jesteśmy pod wpływem wibracji siedem, czyli uważam, że będziemy bardzo wrażliwi, bardzo drażliwi i sami nie będziemy wiedzieli, czego chcemy. Również trudno nam będzie znaleźć miejsce dla samych siebie. I jeżeli nie musimy w tym czasie kontaktować się z innymi ludźmi, to ja bym powiedziała, pozwólmy sobie na pracę w samotności albo pozwólmy sobie na zostanie w domu, żeby poprzez trudną energetykę dnia niechcący nie narozrabiać. I kochani, zobaczymy, co mówią jednorożce na dzisiejszy dzień, nad czym powinniśmy popracować, co przerobić krok po kroku. Czyli być może krok po kroku w tym uporządkowywaniu i kończeniu wszystkiego, a być może krok po kroku w robienie porządku w tym, co wcześniej mówiłam, czyli może z, z, uporządkujmy jedno, dopiero bierzmy się za drugie, żeby przy tych siódemkach i czwórce z dnia nie zrobił nam się mega bałagan, taki nawet, którego wcześniej nie mieliśmy, biorąc się za porządki. Jeszcze, kochani, afirmacja na dzisiejszy dzień. Afirmacja na dzisiejszy dzień: w każdej chwili mogę zacząć od nowa. Czyli, proszę Państwa, zaczynajmy. Ech, zaczynajmy od nowa i przede wszystkim nie zrażajmy się wcześniejszymi naszymi niepowodzeniami. Nieraz jest tak, że ktoś raz zacznie i mu pójdzie super, a nieraz trzeba wiele razy za-, zaczynać. Ale może ten właśnie raz zaczynania będzie ostatnim razem i doprowadzi nas do sukcesu, czego z całego serca Państwu życzę.